Dziś ruszyły zapisy na szczepienia przeciw COVID-19 dla 53-latków, którzy na początku roku nie wypełnili formularza zgłoszeniowego na szczepienie. Rejestracja może odbyć się przez internet, telefonicznie, a nawet przez SMS. Według obowiązującego kalendarza codziennie od 12 kwietnia do grupy rejestrujących dołącza kolejny młodszy o rok rocznik. Od 19 kwietnia zapisywać może się rocznik 1968. We wtorek będzie mógł to uczynić rocznik 1969, w środę rocznik 1970. Kto nie zapisze się w wyznaczonym dniu, może to zrobić później. Upoważnieni do zapisów mogą rejestrować się na kilka sposobów, dzwoniąc na infolinię 989, za pośrednictwem internetu, korzystając z systemu e-rejestracji, internetowego konta pacjenta, wysyłając SMS-a na numer 880 333 333 lub bezpośrednio w punkcie szczepień. Ich lista dostępna jest na stronie www.gov.pl w zakładce Szczepimy się.